Drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień dobry, Piotr się kłania z tej strony, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Zbliżamy się do siódmej rano, czyli jesteśmy dobrze jeszcze przed otwarciem Londynu. Chciałoby się powiedzieć, że to będzie dzień pod znakiem Non-Farm Payrolls, natomiast nie jestem przekonany. W bardzo telegraficznym skrócie spróbuję przekazać to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich mniej niż dwudziestu czterech godzin, bo tymi wydarzeniami można byłoby obsypać cały miesiąc, na przykład nawet kwartał, gdyby ktoś się bardzo mocno uparł. Tyle tego było, mam nadzieję, że niczego nie pominę. Zaczynamy od funta, bo ledwo, ledwo skończyłem wczorajszy, wczorajszy flash dotyczący funta i tej akcji ze strony Unii Europejskiej w kwestii, w kwestii Wielkiej Brytanii, w kwestii Brexitu. Dostaliśmy info z Wielkiej Brytanii, że jesteśmy coraz bliżej porozumienia, tak? I z perspektywy, z perspektywy intraday to była kwestia związana z, o, przepraszam, to jest funt z jenem, ale to to samo. W związku z czym najpierw funt tracił na wartości, ok, a w związku z, w związku z akcją Unii Europejskiej przeciwko Wielkiej Brytanii. Później info z Wielkiej Brytanii, że gdzie blisko jesteśmy porozumienia, tu już tylko kwestie związane z rybołówstwem, a po czym dochodzi do zanegowania tej informacji, jeśli chodzi o stronę Unii Europejskiej. A nie robimy nowego dołka, ale to prawdopodobnie tylko i wyłącznie z perspektywy informacji, z perspektywy informacji z Niemiec po rozmowach z Irlandią, że jeszcze jakiś cień szansy na to porozumienie w sprawie Brexitu jest. Tyle było o, o poranku, jeśli chodzi o, o funta. Następnie była kwestia związana z oczekiwaniami rynkowymi odnośnie ewentualnego porozumienia, jeśli chodzi o demokratów i republikanów w Stanach Zjednoczonych dotyczącego tej paczki pomocowej.
W związku z korona, z koronawirusem. No i rynek żył tymi, żył tymi nadziejami. Dodatkowo, dodatkowo dane, które napłynęły, między innymi w postaci wydatków gospodarstw domowych, jeden procent znacznie powyżej rynkowych oczekiwań na poziomie zero przecinek siedem. Jeśli chodzi o cotygodniowe wnioski o zasiłek, osiemset trzydzieści siedem tysięcy wobec oczekiwań na poziomie osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Trochę słabiej, jeśli chodzi o przychody gospodarstw domowych, ale później mieliśmy jeszcze P M I i I S M, wszystko w okolicach pięćdziesięciu pięciu i pięćdziesięciu sześciu. To jakby utrzymywało, utrzymywało ten rynek w ryzach. Im bliżej końca sesji Nasdaq trzymał fason, ale coraz bliżej było, coraz bliżej było jakby przynajmniej tak to wyglądało ze strony pani Pelosi, że mimo wszystko tego porozumienia nie będzie. No i pytanie za sto punktów, kiedy już padła ta informacja, że tego porozumienia nie będzie, dlaczego a, nie wysypaliśmy się? Dlaczego rynki zachowały się tak, jak się zachowały? Ja mam tutaj dwa wytłumaczenia. Przepotężna manipulacja i zaraz wytłumaczę z czym, z czym związana, bo tak naprawdę do końca sesji to my zyskiwaliśmy. Teraz najbliższe możliwe porozumienie wygląda na to, że w okolicach dopiero wyborów w Stanach Zjednoczonych. Ale dlaczego te rynki nie spadły, nie zareagowały bardziej gwałtownie? Rzecz numer jeden. Wywiad zaanonsował prezydent Trump na trzecią w nocy polskiego czasu. Dodatkowo bank holiday w Chinach, czyli ograniczona płynność, plus w związku z awarią systemu od wczoraj i w dniu dzisiejszym nie ruszyła giełda, nie ruszyła giełda w Tokio. Bardzo niska płynność, bardzo łatwo utrzymać i zmanipulować. No i co? No i mamy w końcu delikatne cofnięcie na Nasdaqu, bez jakichś specjalnych fajerwerków to się odbyło, ale okazuje się, że doradca prezydenta Trumpa ma pozytywny wynik testu. Trump i pierwsza dama czekają na wyniki, takie padają informacje. I generalnie rzecz biorąc, bardzo ciekawa sytuacja. Tyle tylko, że, tyle tylko, że jeśli weźmiemy pod uwagę, musimy sobie tutaj troszkę pospekulować, jeśli weźmiemy pod uwagę a, tak naprawdę, no chyba przegraną debatę, jeśli weźmiemy pod uwagę, że również Pelosi zagoniła Trumpa w róg, A to nie wiem, czy historia z koronawirusem nie do końca, znaczy, czy nie jest czasem troszkę naciąganą i wymyśla, wymyśloną. Ja oczywiście nikomu źle nie życzę i tak dalej, ale nie wiem, czy e, chęć uniknięcia dalszej kompromitacji być może właśnie doradcy w ten sposób panu prezydentowi Trumpowi e, doradzili, plus jeszcze jeden malutki gwózdek, e, który mógł mieć tutaj wpływ, a mianowicie, tylko muszę znaleźć, dajcie mi sekundę, muszę znaleźć, muszę znaleźć. A, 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 a. Kwestia przelewu trzystu milionów czy trzystu pięćdziesięciu milionów dolarów a, z niewielkiego rosyjskiego banku a, do Deutsche Banku w Nowym Jorku. Gdzieś miałem tą informację. Ok. Forensic News. Nie wiem, nie znam. Nie widziałem innego potwierdzenia z jakichś bardziej wiarygodnych źródeł, ale według Forensic News, a bazując na e, ekskluzywnych dokumentach, no wiecie, to z tymi ekskluzywnymi dokumentami to tak samo jak z tymi źródłami zbliżonymi, tak, a, do wydarzeń. Mały bank w Rosji a, z bardzo głębokimi e, powiązaniami z rosyjskimi służbami, e, w sposób bardzo dyskretny, a trzysta, e, przesłał trzysta trzydzieści milionów do Deutsche Banku w Nowym Jorku, do, do jednego z oddziałów Deutsche Banku w Nowym Jorku, a w momencie, kiedy dokładnie ten właśnie oddział pożyczał pieniądze Trumpowi. Kolejna bardzo ciekawa, bardzo ciekawa sprawa, nie została jednak nigdzie podniesiona. No i wracając w takim razie do payrollsów, pytanie za, jak zwykle, milion dolarów. Czy tak naprawdę te payrollsy będą miały dzisiaj znaczenie, skoro tyle rzeczy, tyle rzeczy dostaliśmy. Generalnie rzecz biorąc, na, na grupie, jak i na naszym profilu na TradingView zostawiłem całą listę, jeśli chodzi o przewidywania dealerów odnośnie Non-Farm Payrolls. Kilka najciekawszych: H S B C milion osiemset, Citi milion dwieście, Goldman milion sto, J P Morgan osiemset pięćdziesiąt tysięcy, Deutsche osiemset, Barclays siedemset pięćdziesiąt, B N P Paribas siedemset. Cała lista, jak jeszcze raz, na grupie i na naszym profilu na TradingView.
Tyle jeśli chodzi o te kwestie, jakby mało czasu zostało na wykresy, ale no, trzeba było o tym wszystkim powiedzieć, żebyśmy mniej więcej spróbowali ogarnąć, w którym miejscu jesteśmy. Jeśli chodzi o wykresy, bez zmian. Edek nie wyrzucił stop lossów powyżej siedemnaście siedemdziesiąt pięć. Krótkie cały czas w grze. Czy można się w jakiś sposób podłączyć pod krótkie? Myślę, że warto, ewentualnie jeśli jeszcze w tej chwili nie jest się na krótkich, to myślę, że w tym momencie warto przeczekać do ewentualnej reakcji rynkowej już na payrollsy. Ja myślę, że tutaj takim propodażowym poziomem są te minima z późnego Nowego Jorku przed tym złamaniem podczas sesji w Azji w okolicach siedemnaście trzydzieści pięć, siedemnaście czterdzieści pięć, a w dalszym ciągu aktualny stop powyżej siedemnaście siedemdziesiąt pięć, jeśli chodzi o euro. Funt z dolarem. No tutaj to jest jedyna para chyba, na której z tych głównych, na której funt posprzątał stopy, o których sobie e, mówiliśmy. Okay? A dojechał do, e, dojechał do e, kolejnego poziomu e, związanego z potencjalną płynnością i stopami, które też zostały wyrzucone. Później ten over-under już a, zadziałał, tak? Teraz powiem szczerze, delikatne shorty na tym funcie, na tym funcie mam. Natomiast jest kilka możliwych scenariuszy. Musimy wrócić do wykresu dziennego. Cały czas w cenach zamknięcia trzymamy tą małą korektę, tak? W cenach zamknięcia trzymamy tę korektę na razie, tak? A, czyli generalnie ten ruch do spodu a, teoretycznie w kierunku dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, dwadzieścia sześć piętnaście mógłby mieć miejsce. Natomiast w dalszym ciągu niewykluczone, że rynek spróbuje zaatakować stopy na trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, osiemdziesiąt, zwłaszcza jeśli tych fake newsów związanych z Brexitem będzie w dniu jutrzejszym więcej przed weekendem. Tej, te, ta, tej zmienności możemy się spodziewać, zwłaszcza że tutaj pewne, pewne równości ruchów a, można sobie znaleźć. A to jest, o przepraszam, chodziło mi bardziej o ten ruch. O właśnie. I tutaj. A w związku z czym, gdybyśmy, gdybyśmy próbowali a, trzymać ten popyt z fake newsa, ok, to generalnie rzecz biorąc te stop lossy z lewej strony tutaj byłyby zagrożone i ewentualny spike trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, osiemdziesiąt, bazując na tej większej korekcie z dziennego, to co obserwowaliśmy, teoretycznie mogłoby mieć miejsce. To jest rozwiązanie numer jeden. Eee, cały czas preferuję shorty, dopóki jesteśmy w cenach zamknięcia pod trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, osiemdziesiąt, żeby była jasność. Natomiast po, pomówimy sobie o dwóch rzeczach, czy nawet o trzech. Dwa możliwe megafony z perspektywy krótkich pozycji. Pierwszy To był ten, gdzie mieliśmy jedynkę, dwójkę, trójka z delikatnymi stopami i rynek wykorzystał okazję i poprawił. Ok? I w przypadku tego megafonu z szansami, bo to, co mnie zdziwiło w dniu dzisiejszym, te minima, dlaczego my trzymaliśmy, yy, trzymaliśmy te minima, gdzie tak naprawdę ten over-under był tutaj do ogarnięcia. No i teraz rzeczywiście to będzie dolne ograniczenie megafonu, tyle tylko, że mamy trójkę na górze, w związku z czym środkowa linia megafonu i do spodu. To jest rozwiązanie numer jeden. Rozwiązanie numer dwa, również z możliwym spadkiem i również megafonem, tyle że znacznie, znacznie większym. To jest to rozwiązanie, gdzie te stopy dzisiaj zostały, e, zostały znalezione. Jeśli to byłoby, jeśli to byłoby rozwiązanie e, do góry, no to to jest dół i znowu trójka z góry, jeden, dwa, dość mocne spadki, nawet pod dwadzieścia sześć piętnaście w kierunku dwadzieścia pięć. Retest tego over-under, o którym sobie rozmawialiśmy i ewentualnie kontynuacja do spodu. Jeśli ktoś mimo wszystko lubi spekulować na temat pozytywnych rozwiązań na funcie, no to jedynie ten mały megafon, który wpisuje mi się, który wpisuje mi się w ten wybity górny swing, over-under, przetestowane poziomy związane bliżej otwarcia tygodnia, ten popyt tutaj w okolicach dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem siedemdziesiąt, dwadzieścia siedem czterdzieści i stąd ewentualnie próba ataku na trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, osiemdziesiąt. Jeśli pamiętacie, po poniedziałkowych fajerwerkach, tak, po tych wzrostach tutaj na TradingView również zamieściłem, również zamieściłem analizę dotyczącą właśnie potencjalnych longów, natomiast ze względu na stop lossy, tutaj w zależności od tego spajku, widząc, co się dzieje, różne rzeczy można było ro-, robić, zakładając, że to był stop loss, więc tej pozycji nie ma, bo ktoś mógłby się zastanawiać, przecież na TradingView dopiero co była analiza na, na longi, natomiast ze względu na brak kontynuacji, to co dzisiaj się wydarzyło, to momentum nie zostało nawet podtrzymane, tak? Bardzo szybko odrzucone po zanegowaniu fake newsa, w związku z czym funt z dolarem teoretycznie dla mnie z krótkiej strony, ale tak jak mówię, dwadzieścia siedem siedemdziesiąt, dwadzieścia siedem czterdzieści, jeśli ktoś lubi funta. Wreszcie doszło do wybicia stop lossów na funcie z jenem.
Wreszcie doszło do wybicia stop lossu na funcie z jenem w związku z tą konsolidacją. Doszło do a, zanegowania górny cień. A być może kwestia over-under sto trzydzieści sześć sześćdziesiąt do obserwacji na funcie z jenem z perspektywy sprzedających. Przypominam o tym e, sto trzydzieści cztery pięćdziesiąt e, miejscu, w którym ewentualnie może czaić się popyt. E, w przypadku Australijczyka z dolarem, a jeśli popatrzymy, jak rozpoczął się nowy kwartał, przetestowaniem złamane, złamanego dolnego swingu, a praktycznie rzecz biorąc co do punkcika, co do pipsika i odrzucenie, walczymy na poziomie, walczymy na poziomie otwarcia miesiąca, otwarcia kwartału. Spodziewam się kontynuacji do spodu, że się tak wyrażę, dopóki jesteśmy w cenach zamknięcia pod tym złamanym dolnym swingiem, w związku z czym retest otwarcia dzisiejszego dnia, a, czyli poziom zbliżony do siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć, jeśli się nie mylę, już sprawdzamy. siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć jako strefa pro-podażowa. Zresztą podobne poziomy będą widoczne, jeśli zejdziemy sobie na intraday, bo to będzie kwestia albo tego dolnego cienia, albo tego próby podbicia z perspektywy wykresu dziennego i złamania tych dolnych cieni. Tu próbujemy bronić dolnego ograniczenia konsolidacji, w związku z czym spodziewałbym się tego podbicia i krótkich pozycji. Jeśli chodzi o indeksy, to mój plan jest następujący, a mianowicie zarówno niemiecki DAX, który ma problemy z perspektywy wykresu dziennego, złamana linia. Widzę dwa poziomy, które mnie interesują z perspektywy krótkiej strony rynku. A pierwszy to jest kwestia ewentualnie nietestowanego poziomu próby wybicia górą w dniu wczorajszym o poranku. Mówimy tutaj o poziomach zbliżonych do dwanaście osiemset dwadzieścia, dwanaście osiemset trzydzieści, bazując na wykresie, z którego ja korzystam, albo próba poszukania stopów powyżej tych maksów, poszukania płynności, tak żeby zaatakować tę strefę podażową związaną z over-under, jak i próbą wybicia górą. W tym wypadku drugie podejście byłoby w okolicach dwunastu tysięcy dziewięciuset, ale bardziej chciałbym to zobaczyć, e, zarówno tą próbę podejścia tutaj, albo nawet wyżej w drugiej części sesji, w granicach payrollsów, e, bo mam plan na Nasdaq, że skoro udało się zmanipulować, mój tok rozumowania może być totalnie błędny, ale tak będę, tak będę podchodził, że skoro udało się zmanipulować i wytrzymać te wszystkie negatywne informacje, e, tych shortów może przybywać, w związku z czym przed weekendem być może, że jeszcze zostaną wyrzucone i dopiero końcówka sesji za oceanem myślę, że mogłaby być ewentualnie, e, kwestią, do, która doprowadziłaby do wodospadu Niagara na indeksach. Tyle ode mnie. Podsumowaliśmy te ostatnie dwadzieścia cztery godziny burzliwe i kilka wykresów, trochę dłużej niż zwykle. Mam nadzieję, że warto. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.